Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku sprawdzam, ile na ile przejdę swoich i ile na ile przeżyję. Trzy rzeczy. To, to i to. Muszę się uratować. O. Więc przechodzimy do odcinka. Jak myślicie, uda mi się w pierwszej przeszkodzie uratować, czy nie? Oby się udało, bo jedno uratowanie to subskrypcja, a jak się nie uratuje, to łapka w górę i komentarz. A jak się uratuje, to oczywiście też komentarz. Dobra, to przechodzimy do filmu. Bierzemy łopatę. A, przecież jeszcze muszę się na survival. Po co mi da, że będę kopał na kreatywie, skoro i tak nie zbiorę bloków. Weźmy sobie na spokojnie całą łopatę wykorzystajmy. Okej. Wykorzystaliśmy całą łopatę, czyli ja akurat się dowiedziałem, że złotą łopatą można wykopać 30 bloków. No teraz wykopiemy ten diament i musimy się uratować. Dajmy sobie tutaj. Uch, musimy blok klacza zrobić. Uch, jaki fart, że tu był tłok. Jaki fart. Jaki fart. Dobra, tu na spokojnie sobie teraz zrobimy przejście, żebyśmy jeszcze nie spadli. Na spokojnie. O! Widzicie, tak to się robi. I teraz jeszcze tylko zniszczymy to. Okej. Dobra, i przechodzimy do kolejnego wyzwania. Tą ziemię sobie gdzieś tu postawimy, bo nie będzie nam potrzebne do kolejnego wyzwania. I teraz idziemy do kolejnego wyzwania. Czekajcie, to damy tu, ale i tak nie wiem, po co nam to. To dajemy sobie tu. Teraz bierzemy obsydian i wodę. Mam za zadanie. Mam za zadanie. Czekajcie, moi drodzy, muszę 4 obsydiana.
Obsydian. Nie, pięć muszę. No i teraz cztery wody. Wod. No, trzy, cztery. Moje zadanie polega na tym, że muszę najpierw obsydianem to za... Tylko muszę jeszcze złotą łopatę. Łopatę. Albo netherite, albo netherite'ową. Przechodzimy do robienia tego. Najpierw musimy odpalić oczywiście. Nie, nie, nie! No, wiedziałem, że mi się tego nie uda. Wiedziałem, że mi się tego nie uda, moi drodzy. Wiedziałem. Nawet nie było mowy, że mi się to uda. Jakby mi się to miało udać?